I znajdujemy się na Wadowickim Rynku i za niedługo nastąpi start kolejnego etapu osiemdziesiątej pierwszej edycji Tour de Pologne. Dzwony Bazyliki w Wadowicach przypominają właśnie o tym, że to wydarzenie rozpocznie się już niebawem. Zapraszam Was na materiał. Lubi Pan wyścigi kolarskie?
No w tym wieku to tylko można lubić. Sam w młodości jeździłem na rowerze, więc o.
O, tak bardziej wyczynowo, czy?
Nie, nie, turystycznie.
Mhm.
Ale dobre czasy się skończyły, także mogę tylko popatrzeć.
To już za kilka minut start. Będzie Pan obserwował?
Ja tam mam samochód, także zatrzymam się i zrobię sobie tą przyjemność, żeby jeszcze przypomnieć sobie, co było czterdzieści lat temu.
Nie, chyba Pan pomylił wyścigi, bo tu Tour de France, a tu Tour de Pologne.
No, koszulka z Tour de France zdobyta. Walczyłem ostro, ale tak, no, piękne Wadowice trzeba tu przyjechać.
Dzień dobry, panie Czesławie! Jakie emocje związane są z Tour de Pologne?
Nie, emocje super, naprawdę. Ja jestem człowiekiem, który jeździ trochę na rowerze, jak kojarzysz.
Z nami jest główny organizator festiwalu Ogórka. Czy będzie też wyścig kolarski Ogórka?
W tym roku nie, ale, ale dobry pomysł. Myślimy już o czymś takim, jak kojarzysz też fajny autobus, ogórek zwany, też, żeby też się pojawił. A już dzisiaj zapraszamy właśnie. Przy okazji, świetnie, że jesteście.
Tak.
Za tydzień, w sobotę, zarówno w sobotę dwudziestego czwartego sierpnia, Stadion Kalwarianka, Festiwal Ogórka Kalwaryjskiego. Przygotowaliśmy zespół Łobuzy wystąpi, teraz my. Ogórków nie zabraknie. Myślę, że też będziesz. Serdecznie zapraszam.
Co jest takiego ekscytującego w wyścigach kolarskich?
Dla mnie w ogóle sport jest ekscytujący.
Mhm.
Każda dyscyplina praktycznie. Poza boksem może i takimi walkami M M A to wszystkie dyscypliny lubię też.
Okej, czyli rywalizacja po prostu.
No dokładnie o to chodzi.
Mhm. Tak dużo ludzi tutaj się zebrało dla tych kilkunastu sekund przyjemności, jakkolwiek to brzmi.
No w sumie tak, no chociaż trwało to dłużej, nie? Bo samo to przedstawienie ekip, to każdy coś potrafi, coś chce zobaczyć też, nie?
Mhm. Mhm.
W Wadowicach małe miasteczko, niespecjalnie się dużo dzieje, chociaż coś się dzieje, nie? Ale tu mogę tego powiedzieć, że nie, także to jest na pewno dla, dla ludzi jest to ciekawe.
Widzę, że ma Pani mnóstwo sprzętu. Jak to wygląda? Czy macie jakiś kontakt ze sobą, kiedy co się zaczyna? Czy jest Pani na różnych etapach, czy tylko tutaj? Jak to wygląda?
Jestem na różnych etapach. Zaczęłam od Wrocławia tak naprawdę, e, ponieważ stamtąd też pochodzę i, e, i tam mieszkam, więc e, zaczęłam od Wrocławia. E, staram się być na prawie każdym etapie.
Mhm.
E, na pewno te końcowe są dla mnie najbardziej emocjonujące. E, nie mamy za bardzo kontaktu z bazą, z kolarzami, ale generalnie jeśli chodzi o e, całą organizację, to jak najbardziej e, jest bardzo przystępnie zrobiona też dla foto i e, myślę, że da się porobić dużo dobrych e, ujęć i to nie.
Mhm.
Okej, ale to jest jakby to jest taka, można powiedzieć, praca? Pani później sprzedaje te, te zdjęcia gdzieś, czy?
Różnie, różnie. E, w sumie e, piętnaście lat temu zaczęłam fotografować. E, najpierw e, fotografowałam e, muzycznie koncerty, e, teraz fotografuję ró- również sport.
O.
E, więc e, zazwyczaj pracuję z redakcjami.
Czy jest pani freelancerką?
E, tak, tak, zgadza się dokładnie.
Okej. Em, No to co? A jeszcze jedno pytanko. E, Czy oprócz tego, że właśnie sport i tak dalej, to czy jest pani może fanką kolarstwa, czy coś? Pa- Tak?
Jestem fanką kolarstwa. Sama jeżdżę e, również, e, więc e, jest to na pewno mi bardzo bliski temat.
Okej.
E, więc e, może nie pasjonuję się piłką nożną i jej nie fotografuję, ale tutaj wiążą się z tym dodatkowe emocje i e, śledzę też każde tury i Giro, i Tour de France, jakby e, wiem e, już myślę w tym momencie, jak to powinno funkcjonować e, i e, z której strony najlepiej się ustawić, żeby e, odpowiednie ujęcia znaleźć, więc.
Okej. Super. A gdzie możemy podziwiać pani zdjęcia?
E, Naleja Magazine, tam jest moje portfolio. E, generalnie też na Wirtualnej Polsce czasami one cię, to, to już bardziej przez agencję i sprzedaż zdjęć, jak one się pojawiają, ale na pewno też prowadzę swoje portfolio w sieci i, i próbuję to budować od parunastu lat, więc.
Mhm. No i po raz kolejny znajdujemy się na Wadowickim Rynku. E, Tour de Pologne wystartował. Wszyscy już zwiniają manatki, a dzwony Bazyliki Wadowickiej oznajmiają koniec wyścigu. Znaczy koniec startu wyścigu.
Dla kogo udzielę?
Dla wrzuc.info, naj, najlepszy, największy serwis informacyjny w regionie tutaj.
Dziękuję.